Uchiha Sasuke portret psychologiczny, czyli postać, którą rzadko kto rozumie. Zacznijmy od początku. Trauma z dzieciństwa, czyli kiedy Sasuke utracił wszystko. Sasuke nie tylko dorastał w cieniu klanu Uchiha, wielkiej, ale odizolowanej społeczności. Od najmłodszych lat żył także w cieniu swojego brata Itachiego, który był geniuszem i trochę oczkiem w głowie rodziny. W noc masakry klanu Sasuke widział śmierć swoich rodziców i bliskich. Śmierć zadaną z rąk własnego brata. To wydarzenie złamało jego psychikę. Zostało wtopione w jego tożsamość. Zostało też wdrukowane w jego wspomnienia jako niewyobrażalna trauma. W psychologii dziecięcej takie doświadczenie tworzy traumę fundamentalną. Obraz świata jako miejsca, w którym najbliższa osoba może stać się katem. To sprawiło, że w Sasuke zakorzenił się brak zaufania i obsesja na punkcie siły. Całe dzieciństwo i młodość Sasuke podporządkował jednej idei. Muszę stać się silniejszy, by zabić brata, by pomścić swój klan. To nie była zwykła zemsta. To była próba odzyskania sensu życia i kontroli nad światem, który nagle stał się chaotyczny i przerażający. Itachi w psychice Sasuke funkcjonował jako cel, obsesja i źródło nienawiści, ale także paradoksalnie jako jedyna ostoja jakiegokolwiek sensu, bo wszystko inne Sasuke odrzucił. W końcu dochodzi do momentu, kiedy Sasuke porzuca Konohę, aby dołączyć do Orochimaru. Psychologicznie to jest moment przełomowy. Pokazuje, że więzi i lojalność nie mają dla niego wartości, jeśli nie prowadzą do siły. To decyzja wynikająca z desperacji. W młodym wieku decyduje się oddać swoje ciało i wolność komuś tak złowrogiemu jak Orochimaru, byle tylko osiągnąć swój cel. Ten akt izoluje go całkowicie od innych. Sasuke wchodzi w spiralę samotności, w której nie istnieją już przyjaciele ani wartości, tylko droga do zemsty. Gdy w końcu dochodzimy do momentu, kiedy Sasuke zabija Itachiego i jego świat powinien w jakimś sensie odzyskać sens. Zamiast tego dowiaduje się prawdy o bracie. Itachi nie był zdrajcą, tylko bohaterem, który poświęcił wszystko, by ocalić wioskę i samego Sasuke. Ta informacja łamie Sasuke po raz drugi. Całe życie budował na kłamstwie, a jedynym celem było zniszczenie człowieka, który w rzeczywistości go chronił. W psychologii mówi się tutaj o dezintegracji tożsamości. Sasuke nagle traci fundamenty, bo całe jego życie i motywacja okazują się oparte na fałszu. I w tym momencie przychodzi naturalny mechanizm obronny. Skoro Itachi był bohaterem w cieniu, to winę ponosi sam system, Konoha, która zmusiła go do tego. Z punktu widzenia Sasuke to wioska jest odpowiedzialna za masakrę klanu i śmierć rodziców. W jego oczach Konohagakure staje się symbolem skorumpowanego systemu, który niszczy niewinnych. Chęć zniszczenia wioski to nie tylko zemsta, to zniekształcona próba sprawiedliwości, która ma na celu oczyszczenie świata z tejże niesprawiedliwości.
W przeciwieństwie do Naruto, który uparcie trzyma się więzi i wierzy w ludzi, Sasuke stawia na izolację i gniew jako swoje paliwo. Widać u niego klasyczny mechanizm. Im bardziej cierpi, tym bardziej odpycha ludzi. To eskalacja samotności. Błędne koło, w którym każde nowe doświadczenie pogłębia przepaść między nim a innymi. Jego gniew jest racjonalizowany jako sprawiedliwość, ale w rzeczywistości jest projekcją traumy z dzieciństwa. Traumy dziecka, które nigdy nie pogodziło się ze stratą rodziców. Sasuke nigdy nie był jednoznacznie zły. Był skrzywdzonym dzieckiem, które próbowało nadać sens swojej egzystencji przez nienawiść. Dopiero konfrontacja z Naruto, który rozumie ból i samotność i nie rezygnuje z niego mimo wszystko, pozwala mu na powolne odzyskiwanie człowieczeństwa. Psychologicznie to moment, kiedy Sasuke pozwala sobie na przyjęcie nowego sensu życia. Już nie zemsty, ale ochrony świata, w którym ofiara jego brata nie pójdzie na marne. Sasuke to postać uformowana przez traumy. Najpierw masakrę klanu i śmierć rodziców, później prawdę o Itachim. Jego chęć zniszczenia Konohy nie była kaprysem, ale wynikiem głębokiej psychologicznej rany. Potrzeby przeniesienia winy na system, który zmusił Itachiego do czynów, które zniszczyły jego dzieciństwo. Sasuke to ucieleśnienie dziecka, które nie znalazło zdrowego sposobu na przepracowanie straty i dlatego wybrało gniew i destrukcję jako formę sprawiedliwości. Daj znać koniecznie w komentarzu, co sądzisz na temat Sasuke, czy jego działania miały jakikolwiek sens. Czy widzisz w tym sens, jak się zachowywał Sasuke, jakich decyzji wybierał? Daj znać w komentarzu, co sądzisz o Uchiha Sasuke z Naruto, Naruto Shippuden. Widzimy się kolejnym razem przy kolejnym portrecie psychologicznym. Do zobaczenia. Cześć.